A właśnie Wojtek, słuchaj, <laughs> nauczyłeś się w końcu kopać poprawnie te loki, czy dalej gazela style?
Czy uważasz, że Wiewiór jest cięższym rywalem? Kto jest dla Ciebie bardziej wygodny? W szatni powiedziałeś mi, że jest troszkę wręcz asportowym. Jakbyś miał postawić sztabkę złota, to na kogo? Ale zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na Instagram Fame M M A T V, gdzie mamy już milion obserwujących, także dziękuję Wam za to serdecznie. Na swój Instagram, gdzie znajdziecie masę zakulisowych materiałów oraz zakupu pay-per-view na dziesiątą jubileuszową galę Fame M M A. Zaraz wbijamy na salę. Dzisiaj jedna trzyminutowa rundka w boksie. Myślę, że po naszej walce nikt nie ma ochoty na low kicki, ale obaj mamy ochotę na rewanżyk. Chodźcie! Wbijamy właśnie na salę do Dawida. Jest ze mną Paweł, który będzie dopatrywał naszych sparingów, treningów.
Siema, witam.
Także chodźcie, zobaczymy, jak Dawid trenuje. Są i oni!
Witam!
Siemano, siemano panowie.
Halo. Witam kamerzystę.
Siemanko. Cześć. Siemano Dawid. Cześć, cześć. To co panowie?
Do szatni przebieramy się i na salę.
Przebieramy się, dokładnie. Szybki trening, sparing. Co, rundka w boksie?
Mówi się wiesz. Lecimy.
Myślę, że, że po ostatnim mamy dość low kicków.
Ta, to by, o, to jest ta, <clears throat> to jest ta trzecia runda, do której nie doszło.
Tak, o właśnie, to jest ta trzecia runda.
Ja mówiłem, że miałem już Wojtka, że go czułem. Wojek mów, Wojek, Wojtek mówił, że w trzeciej rundzie idzie na wymianę. No to sprawdzimy, kto ma rację.
<laughs> Nie będzie. Dobra, szybka rozgrzeweczka pod okiem twojego trenera. Później kilka akcji.
I nasza trzecia niedokończona runda.
Trzecia runda.
Ale w boksie.
Ale w boksie. No to, to zaczynamy.
Zaczynamy. A, biegniemy dookoła, lecimy luźny ruch.
Trzecia niedokończona runda.
Trzecia runda. Trzecia runda, ale w boksie.
Nie zaczęta.
Nie rozpoczęta, no.
Nie rozpoczęta.
A wiesz, jaki miałem plan? Na tamtą rundę?
Jaki?
Mówiłem wtedy.
W ogóle jaki miałeś plan na walkę?
Plan na walkę miałem taki, że wiedziałem, że będziesz... Weź udawaj, że kopiesz tego swojego loka.
O ty, ale i tak chodziłem mniej niż myślałeś.
No. A weź, jak to jest? Weź, którą ty nogą ty mnie wkopałeś wtedy?
Nie, ja, ja bardziej właśnie robiłem
A, no, ja miałem taki plan na to, żeby ci ją wystawić, bo wiedziałem, że i tak tego nie unikniesz, żebyś kopał.
Tak, tak.
Jak ty chciałeś kopać, bo ty tak wchodziłeś, nie?
No ty wtedy wcho- tak, tak, tak.
Lewy tylni, bezpośrednio na szczękę i jak zobaczysz pierwsze dziesięć sekund naszej walki, ty kopiesz to, a ja zajebałem z całej siły, a ty nie, że ty zrobiłeś unik, tylko po prostu kopiąc jeszcze się odchyliłeś i moja pięść ci tak śmignęła obok szczęki. Więc ja nie wiem, czy to by nie był stary knockout w dziesiątej sekundzie, bo tam naprawdę z całej siły zajebałem taki bum, nie?
Poka- mamy...
Ale i tak yy, słyszałem, słyszałem Szuliego, jak krzyczał cały czas spokojnie, spokojnie, on wejdzie w siebie.
Pokażę ci potem po treningu.
A ja właśnie miałem technikę, żeby gdzieś tam nie wchodzić tak jak zawsze, nie?
Nie, no to taki miałem plan, a potem no i już patrzyłem, co robisz, nie? Jak drugą...
No ale nie oszukujmy się, że mieliśmy ile? Niecałe dwa tygodnie do tej walki. Ja byłem na...
A ja jeszcze nie próżnowałem na wakacjach i nie trenowałem od jedenastu miesięcy. Trzecią mówię do Szuliego tak, że obalam go, leżę na nim całą rundę, nie chce mi się bić.
Szedłem...
Tak powiedziałem do niego. I nagle podchodzi matura, mówi, wygraliśmy. Ja mówię, jak, jak wygraliśmy? Koniec walki. No i sędzia Jarosz podchodzi, mówi, koniec, kontuzja.
Tak, tak, ta noga była już
A ja się nie cieszyłem, bo wiesz co ja myślałem, że będzie, że wiesz, ja się tutaj będę cieszył, to potem będą pisać, że o wiesz, cieszył się jakby go znokautował, a tamten po prostu nie mógł walczyć, nie?
w zbyt ciężkim stanie. No, szkoda, że do tej trzeciej rundy nie doszło.
I to, a, dlatego się nie cieszyłem, dlatego taką, wiesz, minę zrobiłem, no okej, dzięki. A właśnie Wojtek, słuchaj, <laughs> nauczyłeś się w końcu kopać poprawnie te loki, czy dalej gazela style?
Trenujemy z Pawłem, może rekreacyjnie, bo troszkę ciężko z czasem na te treningi, ale chyba jest lepiej, co?
Zobaczymy na walce.
Na walce.
A, walczysz?
Nie, jeszcze nie. Ale, ale może kiedyś w planach jest, jest jeszcze.
Ale coś, ale będzie.
Chciałbym się pojawić w oktagonie, wiesz, po przygotowaniach z Pawłem gdzieś już bardziej wyjść, trochę spokoj, spokojniejsza głowa. Na pewno już nie na ostatnią chwilę, bo tych walk na ostatnią...
No nie, ja, ja też, ja, ja nigdy, nigdy już nie chodzę na ostatnią chwilę.
Tych walk... Znaczy, wiesz, jak, jakby była skrajna sytuacja, bym wszedł, ale już tych walk na ostatnią chwilę mi troszkę...
Bez, trening, bez treningu.
E, nie mam na to ochoty.
Inaczej, chyba że wiesz, jesteś sobie w treningu.
Tak, to wtedy tak. Ale teraz chcę, wiesz, pełny obóz przygotowawczy, rywal, który będzie, wiesz, podobny, podobną posturą do mnie, umiejętnościami, wtedy mogę wyjść, dać fajną walkę i taki jest plan.
No tak. Co, dobra, zaczynamy tutaj techniki?
Techniki.
Techniki?
Zaczniemy od najprostszych rzeczy. Jesteśmy w stójce. Stań. I zaczynasz od na przykład lewego prostego. Raz, zbiwka, bij mi w twarz. Hop, tak, prawa ręka. Hop. Zbijamy ręce raz lewa, raz prawa. Zbijamy ręce przed twarzą, bo tutaj wiadomo, duże rękawiczki to tak się nie czuje, ale jak na małych rękawiczkach naj, najlepiej unikać ciosów, to po prostu zbijać, nie? Bardzo ważna sprawa, jak zbijamy, nie robimy czegoś takiego, nie? Bo na przykład on pokaże zwód nam, no nie bije do końca, nie? My zbijamy i tutaj akurat nam wleci, nie? Więc jeszcze raz, raz lewa, raz prawa ręka. Zbijamy krótko, ręka przy twarzy, jeszcze raz, raz, raz. I zaczynamy. Bardzo ważne, żeby celować w twarz, bo jak będziecie na przykład, jak on mnie bije e, gdzieś tu, no uderz, to my nauczymy się źle zbijać, nie?
Rękawice.
Nie będziemy przed twarzą zbijać i tak dalej. Raz, super. Raz, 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 tak.
Z tego właśnie wychodzi bardzo fajna kontrataka. Na przykład zaczynamy od lewego prostego, zacznij, zbiwka i zaczynamy na przykład tą ręką wchodzimy, obojętnie, pojedynczy ciosy. Dobra, więc lewy prosty, zbijamy, oddajemy prawy. Spróbuj. Tak, a teraz spróbuj jeszcze, żeby było troszkę płynniej, bo ty robisz tak, daj, uderz.
Taki przerwa jest.
Ty robisz tak, raz, chwilkę wracasz, potem oddajesz. A tutaj bardzo fajnie by było, daj, oddaj, raz i stąd od razu ręka idzie, nie? Właśnie.
Okej, dobra.
Zbiwka, od razu stąd ręka. Tylko mocno nie biję, o właśnie, bo tutaj nie ma czym. Raz, super. Zmiana.
Dobra, i przedni, tak?
Tak.
Oj, sorry.
O właśnie, nie spieszymy się, nie bijemy mocno, bo on nie może się bronić, właśnie.
Wyżej brodę trzymaj. Niżej brodę.
Tak. I drugi wariant tej samej techniki, tylko że zaczynamy, on bije lewy prosty, bij. Raz, zbijamy tą ręką, oddajemy prawo prosty, nie?
O,
Też bardzo ładnie wchodzi. O właśnie.
o proszę.
Super. Pięknie. Duży ciosy. Tak. Hop, hop. Okej, zmiana.
Dobra, teraz Wojtek.
No.
Czołem blokuję.
Tak. Bijesz mi e, lewy prosty. Już wybieramy. Albo oddajemy tą samą ręką, albo zbijamy tą, oddajemy drugą ręką.
Decydujemy sobie.
Tak, tylko, tylko dodajemy jeszcze drugi cios. To może być obojętnie jaki, więc uderz. Raz, zaczynamy. Raz, drugi cios może być taki.
I knockout.
Jeszcze raz. Tą ręką zbijamy, oddajemy tą, może być sierp. Więc to już wasza taka wyobraźnia, nie?
I zbijamy i dwa ciosy.
Tak, dwa ciosy.
Jakie chcemy.
Ale już dowolne, tak.
Dobra, to dawaj Wojtek, ty pierwszy.
No raczej nie, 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 no tak.
Chyba nic, co?
Dobrze, tak.
Właśnie Dawid przypomniał mi, że
Tam mieliśmy dwuminutowe rundy.
dwuminutowe rundy, więc trzecia runda. No luźniutka, wiadomo, że to nie jest walka.
No wiadomo. Ja mam walkę za miesiąc, więc...
Ty masz walkę. Luźniutka, luźniutka runda. Dwie minutki, także lecimy.
Niżej głowę.
Dobra, dobra.
Przyjmij oddaj. Na twarzy głowy przyjmij. Niech bije.
Tak, tak, na prawą nogę cały czas.
Właśnie.
Luźno, na prawą nogę, tak jest. I nogę, tak, tak.
I tylną ręką oddajesz, przyjąłeś to tak.
Zachodź za prawą nogę, Dawid. Zachodź cały czas.
Szybciej ręce wracają.
Zachodź, Dawid, za prawą nogę. Cały czas.
I odejdź, odejdź.
Widzisz? Cały czas za prawą. Cały czas za prawą nogę. Za prawą nogę, Dawid.
Ręce przybijemy do głowy.
Prawa.
Tak.
Prawa strona, prawa.
I tylną ręką cały czas robisz. Tak?
Prawą.
Właśnie. Tylną ręką.
Prawą stronę. Tak, cały czas.
Przyjąłeś, oddałeś. I odchodzisz, właśnie, dobrze.
Prawo, prawo. Tak. Luźno.
I nogi przyjąłem. Niżej głowa, Wojtek, nie
Nie obniżaj się, nie obniżaj, Dawid. Nie obniżaj się.
To jest zabawa.
Babci pan puść to. Tak. Tak.
Nie w niego, w niego, w niego.
Prawo stronę.
Cały czas przy nim. Przy, przy nim, przy nim, przy nim.
Prawo.
Tak, ręce wyżej.
Prawo, prawo, prawo.
Tak, i przy nim.
Prawo, prawo.
Właśnie.
Prawo, Dawid. Prawo.
Tak.
Przyjmuj, przyjmuj, przyjmuj. Nie, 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 nie zmieniaj się.
trzydzieści sekund.
Tak jest.
Już.
Luźniej, panowie.
Pobawcie się, tak? To zabawkę.
Panowie, dawaj, dawaj. Luźno, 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 luźno. Bez podpałki, ty.
I oddaj.
Tak.
Przyjąłeś i oddałeś, tak? Oddaj, tak,
O.
dziesięć sekund. Zróbcie sobie krzywdę. Pobawcie się.
Tak, luźno, luźno, nie wbijaj się, panowie, luźniej. Tak, tak, słuchajcie.
Czas, czas.
Luźno, o to chodzi, wiesz. Kurwa, pochwalaliście, żeby
Potężny włodarz? Furiat! Nie no, dobrze. Z nim się nie da lekko i spokojnie.
Kurde.
Kiedy się widzi ten obłęd w oczach i szaleństwo? Nie no, dobrze jest. Mam nadzieję, że się podoba wideo i nie było nudy.
Kondycja twoja lepsza, widzę.
No tak. No wiesz, ja jestem w grudniu, od grudnia w treningu, nie?
Twoje te zamachowe tutaj latały mi cały czas.
Ale jeden wszedł, jeden wszedł.
Jeden wszedł i poczułem go, ale lata mi tutaj gdzieś cały czas ten zamachowy.
Ja, ja wiedziałem... Bo ty wpadałeś strasznie, ja miałem taki plan, żeby, że ty wpadniesz, zejść z linii ciosu i lewym wystrzelić, nie? I tak ciągle próbowałem tego.
Ale...
Musisz, musisz się cofnąć, jak on się tak wpada, bo ty jesteś jednak wyższy i ciężko ci w pół
Wysoki.
No tak, albo, albo wiesz, no cofać się, a w końcu się trzeba zatrzymać, nie?
dystansie rzucić, to wiesz.
Żeby ten cios zajebać. No ja tak próbowałem.
Ale kiedy on wpada, właśnie musisz z krokiem do tyłu po prostu zrobić.
Przejdziemy do pytań, także lecimy. Dawido, jesteśmy po sparingu.
Witam ponownie.
Witam ponownie. Yy, powiedz, jak wrażenia po tej trzeciej, dosyć luźnej rundzie, aczkolwiek nie powiem, że się troszkę podpaliliśmy.
Trzecia runda. Nie no, było mega, mega, mega spięci byliśmy, bo te ciosy nie były ultra mocne, ale byliśmy pospinani.
Byliśmy pospinani.
Chcieliśmy bar... Ja jestem pewien, że ty tak samo jak ja bardzo ładnie chciałeś wypaść w oko kamery. O to chodziło.
Jak zawsze, jak zawsze.
Z, tyłu, z tyłu głowy cały czas miałem, że ludzie to będą oceniać i tak dalej. Ale nie, no, no spoko, jakby dobrze wyglądałeś. Ja, ja ocenię ciebie, no bo sam siebie nie będę oceniał, no, no.
Mówisz? Mówisz, że ten? Włosy dobrze?
To, Jane, polski James Bond. Nie no, wiesz o co chodzi, no. Jesteś taki niewygo- dosyć niewygodny, bo nie, tak jak mówiłem na konferencji przed naszą walką, że nie wiadomo kiedy uderzysz, kiedy kopniesz, a kiedy zrobisz salto. Yy, ale nie, no jakby Pozytywnie jestem zaskoczony.
Dzięki, Dawid. Cieszę się, że jest lekki postęp. Cały czas gdzieś staram się, jak czas pozwoli, trenować rekreacyjnie.
Jest, jest dobrze.
Jest dobrze. U Ciebie też bardzo fajnie. No uważam, że, że wypadłeś lepiej tu niż ja, ale tego się spodziewałem.
Dziękuję. Ale wiesz, no też ty, ty teraz odpoczywałeś chyba, nie? A ja jestem w treningu, to też nie ma co, wiesz, no.
No tak, ale, ale też jesteś niewygodny, bo powiem Tobie, że jednak ten wzrost, ten zasięg, no ja nie lubię walczyć z wyższymi zawodnikami.
To wiem.
Gdzieś mi Rafał powiedział, jeszcze Mańkut, Rafał mi powiedział ostatnio, że on już nigdy nie wyjdzie z wyższym rywalem, także jest taki uraz.
Jeszcze Mańkut. Tak?
No ja tutaj troszkę lepiej już mi się, teraz czułem się luźniej niż podczas walki, może dlatego, że gdzieś tam wtedy była ta spinka czasowa.
Już to po, poza tym, już walczyliśmy, już walczyliśmy, także to już wiesz.
To już jest za nami, już walczyliśmy i to już jest za nami, nie? Także wiedziałem, czego się mogę spodziewać, ale i tak było fajnie. No i w końcu trochę tego boksu e, mogliśmy pokazać, bo tam jednak to kopy i obalenia, dokładnie.
Tam były kopy i obalenia.
Przejdźmy do pytań.
No.
Ciupapi munianio.
Ciupapi munianio mi fucking bola.
Ciupapi munianio mi fucking bola.
O, ciepole mala.
<laughs> Dawid, <laughs> tak więc, y, twoim rywalem miał być Wiewiór.
Tak, zadzwoniłeś, ty do mnie zadzwoniłeś, powiedziałeś: Dawid, ym, proponujemy ci walkę z Wiewiórem na Fame dziesięć. Powiedziałem, dobrze.
Tak, zgodziłeś się, nie było tutaj e, większych e, jakichś tam obaw, przeciwwskazań.
Żadnych.
Żadnych. Nie zastanawiałeś się.
No nie, no przecież to ty do mnie dzwoniłeś, więc wiesz.
Wiem, <laughs> wiem, ale widzowie nie wiedzą.
<laughs> A tak, no to...
A ja pytam ciebie. Zgodziłeś się wtedy na walkę z Wiewiórem, bez problemu. E, Wiewiór niestety doznał kontuzji, nie mógł zawalczyć. Na miejsce walki z Wiewiórem wszedł Adrian Polak. Czy uważasz, że Wiewiór jest cięższym rywalem? Kto jest dla ciebie bardziej wygodny?
Kurde, y, nie walczyłem nigdy z Wiewiórem. <laughs> Znaczy tam mieliśmy y, na samym początku y, mojej drogi jakby Wiewiór poprowadził mi trening i tam zrobiliśmy taką luźną zabawę, ale to broń Boże nie można tego nazwać sparingiem, więc nigdy nie walczyłem z Wiewiórem.
Mhm.
Z Adrianem już kilka razy mi się e, mogłem zmierzyć e, i ciężko ocenić, no bo nie walczyłem z Wiewiórem i nie wiem, kto będzie niewygodniejszy. Adrian sam sobie jest mega niewygodny, e, ale jakbym miał ich ocenić z dwójki, no to to co wiemy, to Wiewiór ma no ten genial, genialny parter jednak.
Ma genialny partner.
Mocne obalenia, mocne zapasy.
Mhm.
Stójkę też ma w porządeczku. Yy, a Adrian teraz to też będzie taka niewiadoma, bo z Ferrarim za dużo nie pokazał, bo tam była taka zachowawcza dosyć walka.
Mhm.
Ale jakbym miał oceniać na, na papierze, no to na papierze mocniejszym rywalem jest Wiewiór, ale tym nie, bardziej niewygodnym może być Adrian.
Powiedziałeś, że Adrian jest niewygodny. Co to znaczy?
Yy, to wiesz, dla mnie jest niewygodny, bo na przykład dla Amadeusza jest wygodny. <laughs> Fajnie mu się bije.
No.
Adrian fajnie skraca dystans.
Tak, to muszę przyznać. Szczególnie widziałem to na walce w U K, gdzie tam wchodził pod tymi swoimi ciosami, dochodził.
Tak. Ładnie skraca dystans.
Jesteś na to gotowy?
Jestem na to gotowy. Ma taką Nie, nie chcę go obrazić, to jest taka nieskoordynowana stójka. Tomasz Narkun również ma taką i to wcale nie znaczy, że coś jest złe. E, ma taką nieskoordynowaną stójkę, że potrafi zaskoczyć kopnięciem w momencie, kiedy się tego totalnie nie spodziewasz i tak jak mnie okopał w Anglii tymi middle kickami, to zrobiło mega robotę. A że teraz już tak nie będzie. <laughs>
W szatni powiedziałeś mi, że jest troszkę wręcz asportowy.
A, a, sport, a, a taki... W sensie asportowy nie, no bo to by znaczyło, że jest jakby totalnie nie uczęszczał na W F i T P, ale jest taki, mówię, nieskoordynowany.
<laughs> No tak, tak, tak.
Nie wi- robi rzeczy dobrze, technicznie, ale ciężko jest to przeczytać.
Mhm.
O, w ten sposób, nie?
Okej. Czyli jest nieprzewidywalny.
Jest nieprzewidywalny. Ty jesteś nieprzewidywalny. <laughs> Nie no.
A kto jest bardziej nieprzewidywalny?
Bardziej nieprzewidywalny jest... Ee... Dobra, to jest cringe'owe. <laughs>
<laughs> Czemu cringe'owe? Proste pytanie. Kto jest bardziej nieprzewidywalny? Ja czy Adrian?
Z waszej dwójki?
No.
To chyba jednak Adrian, bo tutaj wiedzieliśmy, że będziesz kopał. A Adrian mnie zaskoczył tymi middle kickami.
Okej, okej. Okej, middle kicki gdzieś tam. No jesteś wysoki, a tu nagle middle kicki wchodzą.
No, w ogóle byłem mega zdziwiony. A on, a on chyba w trzydzieści sekund cztery kopnięcia wyprowadził, nie?
Więc to... To nieprzewidywalna technika. Dobry game plan.
Tak.
E, dobrze. E, teraz na językach bardzo głośno jest e, no, o walce Kasjusza z Normanem Parke. Walka o sztabkę złota, bonus. E, powiedz mi i wypłata, tak, żeby nie było, że to tylko sztabka.
I, wypła- i wypłatę. Ja tak myślałem.
Tylko sztabka.
No tylko sztabka.
E, powiedz mi, teoretycznie wiesz, wiele osób uważa, że Kasjusz nie ma żadnych szans, ale jednak ma też swoich zwolenników, którzy uważają, że ma szansę wygrać tę walkę. Jakie jest twoje zdanie?
No Kasjusz ma spore szanse wygrać tą walkę.
Tak uważasz? Dlaczego?
Tak uważam. E, dużo, dużo walk amatorskich stoczył typowo w boksie. E, jest pięściarzem. E, z tego co wiem, to też wychodził mu to dobrze. To nie było tak, że jeżeli miał pięćdziesiąt walk, to zrobił zero pięćdziesiąt.
Mhm.
Teraz chyba się przygotowywuje, chociaż mówi, że nie robi e, treningów, to wydaje mi się, że jednak przygotowuje się, bo bardzo dobrze wyglądał e, na zdjęciach. Ma formę, także ludzie mogą się zdziwić. E, Nie wiem, jak to wygląda w przypadku Normana, Normana ile miał boks, walk, walk w boksie i czy jest bardziej zapaśnikiem, czy stójkowiczem.
Mhm.
Ja mówię tylko po tym, co ja wiem. E, więc jeżeli to będzie tak, że Norman e, za bardzo tej kariery bokserskiej nie miał, ale, ale, ale tego nie wiem, mógł mieć, to y, Kasjusz ma szansę. No to, to, to też jest, wiesz, to będzie walka bokserska. Gdyby to była walka M M A, to zakładam się, że Norman by wywrócił Kasjusza i gdzieś go tam skończył.
Mhm.
Ale że to jest walka, walka w boksie, czyli teoretycznie to jest podwórko Kasjusza, to Kasjusz ma dużo, dużo, dużo większe szanse niż M M A i te szanse wcale nie są niskie, patrząc ogólnie na to.
Czyli uważasz, że jakbyś, jakbyś miał postawić sztabkę złota, to na kogo?
Ma szansę. Oj, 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 to moją sztabkę złota, gdybym miał postawić.
Twoją sztabkę złota.
Hmm. A uprę się przy tym Kasjuszu.
Kasjuszu, proszę.
Tak.
Wiem, że mówiłeś, że nie zawalczyłbyś z bratem nigdy, ale gdybyście już mieli e, stoczyć walkę, to kto miałby większe szanse?
Na pewno nie jego lewa noga.
Okej.
<laughs> A tak poważnie, kto by miał szansę? Yy...
Marcin.
Marcin.
Tak, Marcin, bo jak powiem, że ja nie, ja nie, ja, ja mówię tak o.
Nie chcesz, okej, rozumiem ciebie.
Marcin by miał większe szanse.
Powiedz mi, czy zobaczymy kiedyś twoją dziewczynę w oktagonie? Jednak jest trochę popularna, jest popularna, tworzyła z wami kanał, kanał od początku.
No.
Puściłbyś ją?
Znaczy ja bym ją, ja bym ją puścił, ale już tyle razy słyszałem z jej ust.
Że nie chciałaby, że to nie dla niej.
Ja to nigdy w życiu bym nie wyszła. Wiadomo, że tak też się mówi do momentu, kiedy zadzwoni telefon, bo ja pewnie też bym tak mówił, ale z tego co wiem na tą chwilę, yy, tak jak mówi to, mówi, żeby nie wyszła, ale wiesz jak to jest, nie? Tak się mówi, dopóki się siebie tam nie wyobraża i...
No. Jak się zobaczy już, wiesz, poza rywala i w ogóle, wiesz, całą...
Ale jednak jak to się, ktoś ci wystawia rękę i mówi chodź zawalcz, nie? To już człowiek wtedy myśli. Ale z tego...
A pokazywałeś jakieś techniki?
Nie, no ona jakby totalnie, znaczy, no wiesz, no ona podchodzi do mnie i mówi, mam cię na hita i wiesz, nie?
Nie interesuje jej to.
Ale <laughs> nie no, ona jakby, no nie, nie ten świat. Ale ja jestem tego zdania, że gdyby, wiesz, to już by tak sobie gada, gada, ale jakby tak poważnie ktoś jej zaproponował cokolwiek, to myślę, że mogłaby to rozważyć.
Okej. Kubańczyk mówił, że chce pójść po twój pas. Chce zejść z wagi siedem siedem e, i zdobyć pas już drugi, ponieważ ma też e, osiem cztery.
osiem cztery.
E, powiedz mi, jaką obrałbyś technikę, gdy już widziałeś walkę, jaką odbył z Marcinem, aby go pokonać?
O. No czyli to tak, że jeżeli ja dalej byłbym mistrzem w momencie, kiedy do tej walki miałoby dojść, bo wiadomo, teraz jest Polak, potem będzie ktoś walczył z Wiewiórem, ale zakładając, że wygrałem obie walki i muszę walczyć z Kubańczykiem, znaczy mogę walczyć z Kubańczykiem, teoretycznie do tej walki może dojść, więc jak ja teraz powiem, co ja bym z nim robił, jak ja bym z nim walczył, to by było też...
Okej.
Ale dobra, no tak czysto teoretycznie, gdybym miał walczyć z...
Ale na pewno nie poszedłbyś <laughs> na low kicki.
No nie poszedłbym raczej na low kicki. Ja też walczę z Mańkuta, więc on też nie miałby jak tak kopać, musiałby kopać swoją e, wystającą nogą na moją, nie? To by zupełnie inaczej już wyglądało, chyba żeby obrócił...
No, to by działało na twoją korzyść.
Chyba żeby, no tak, chyba żeby obrócił pozycję na Mańkuta, to by wkopał wtedy tak jak na odwrót by się kopało normalnie. Wydaje mi się, że szukałbym obalenia i gdzieś tam pracy w parterze. Jakby, no jak Kuba zejdzie do siedem siedem, będzie mocny siłowo.
Ale technika Marcina też była pewnie taka, żeby szukać obalenia.
No była, tylko, no, no była, no była taka, była taka, taki plan był na walkę, żeby go obalić, nie?
Taki był plan, a jednak było ciężko, nie?
Ale tutaj to jest jednak, tak, był ciężko, Marcin też był mega słabo dysponowany, ta waga, nie, nie ma wymówek, wiadomo, to nie jest wymówka, wyszedł Kuba i go sprał jak kwaśne jabłko, yy, ale no nie był to najmocniejszy Marcin Malczyński w swoim życiu. I tutaj jednak Kuba schodzi do siedem siedem, czyli schodzi do mojej kategorii, on też deklaruje, że to jest jego taka naturalna waga, yy, będzie silny, będzie miał dużo siły, ale to już nie będzie taka różnica siły jak, jak, jak tutaj, gdybyśmy mieli walczyć w osiem cztery, to ojojoj, nie?
No tak, Marcin zadeklarował już, że nigdy nie zawalczy w tak niskiej wadze.
No. No, ja też nie wejdę do wagi, nie wszedłbym nigdy do wagi Kuby, widząc jaką on tam ma dyspozycję. W siedem siedem będzie trochę słabszy siłowo.
No.
Eee, no ale myślę, że mógłbym, no ja mam spoko zapasy, spoko parter. Eee, taka walka to by się odbyła gdzieś, jakby tak podliczyć, to na za trzy cztery edycje, to by prawie rok czasu, więc to jeszcze miałbym dużo czasu na rozwinięcie się.
Więc myśl, myślę, że szukałbym swojej, upatrywałbym swojej wygranej właśnie nie w stójce, a w zapasach i parterze.
Jakie są twoje relacje z Szulim? Eee, I czy macie kontakt z Meduzą?
Yy, dobra, to najpierw pierwsze pytanie. Jaki jest mój kontakt z Szulim? Mój kontakt z Szulim się nie zmienił. W sensie my, my się nie pokłóciliśmy z Szulim, nie?
Mhm.
Czyli tak jak y, ostatni się raz z nim widziałem, tak też jest dzisiaj.
Okej.
Y, przecięliśmy się kilka razy na galach Fejmu, konferencjach. Zawsze jest e, ręka podana, jest uśmiech na twarzy, nie ma żadnej gburowej atmosfery. Także wszystko jest spoko tutaj. A z Meduzą y, to ludzie sobie ubzdurali, że tu jest jakaś kosa, to z Marcinem, że Meduza ma kosę z Marcinem. E, chłopaki się spotkali na konferencji przed galą chyba dziewiątką. Meduza z Marcinem podszedł, pogadajmy, poszli, pogadali, podali se rękę, jest wszystko wytłumaczone, wszystko jest elegancko, a ja nie byłem w żadnym, w żadnym momencie z nim pokłócony, ani nie miałem z nim żadnej, e, nie wiem, żadnej, żadnej jakby kosy, także u nas się nie zmieniło. W obu przypadkach jest wszystko gitara.
No co najważniejsze. Dawid, co walkę wydawałeś kolejną rundę? Powiedz mi, czy będzie piąta runda?
Tak, będzie obowiązkowo, ponieważ mamy z Marcinem taką teorię. Dwa razy w naszych karierach e, nie wyszła runda, czyli piosenka.
Mhm.
Wiesz kiedy? Na mojej walce w Anglii i na Marcina z Kubańczykiem.
I wtedy były porażki.
Dwie porażki były wtedy, więc y, tutaj wierzymy, że to jest nasz talizman szczęścia. Będzie piosenka, mamy już nawet wybrany beat. Niedługo siadamy do tekstu i na, myślę, tydzień, dwa przed walką moją z Adrianem możecie spodziewać się piątej rundy trylogii, czyli mojej piosenki na YouTube.
W takim razie czekamy. Trenowałeś też często z Nitro. Pojawiał się na treningach.
Tak, trenował nas Krystian Matura, robiliśmy razem boks.
Okej. Myślę, że wiele osób jest ciekawych, jak Nitro sobie radzi, bo tak naprawdę chyba nikt nie widział go w akcji takiej, wiesz, prawdziwej.
Mhm.
Powiedz mi, czy widzisz go w oktagonie?
Tak, y, przynajmniej widziałem jego boks, nie będę...
Nie jest za sportowy.
Y, nie, nie jest sportowy. Widziałem jego boks, nie będę się wypowiadał, jakby wyglądała jego walka M M A, bo jeszcze nie trenował M M A, trenował boks z naszym trenerem od boksu Krystianem Maturą.
Mhm.
I wielu ludzi mogło być, wielu ludzi się zdziwi, naprawdę się zdziwi, bo wyobrażają sobie Nitro pewnie jakiego takiego chłopaczka, co sobie siedzi, siedzi przed komputerem, troluje ludzi, za bardzo nie chodzi na W F, a, a tutaj przy Krystianie naprawdę zrobił dobry progres, mocny progres, to wygląda fajnie i ludzie naprawdę będą mogli być zdziwieni, że Nitro potrafi się spiąć i dobrze, dobrze jakby wygląda jego boks. No nie będę mówił tutaj, że jest mistrzem świata, ale na oczekiwania naprawdę jest, jest okej, przewyższa oczekiwania, to wygląda spoko, a, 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 a pracują krótko z Krystianem, jeszcze wiele, wiele pracy przed nimi, więc gdyby była walka w Fame M M A Nitrozyniaka, to, to będzie spoko, przygotowany dobrze.
Okej. Ostatnio widziałem delikatny zgrzyt pomiędzy Unboxalem i Nitro. Stąd właśnie moje pytanie.
No i czy chciałbyś zacząć taką walkę?
Pewnie, ja bym chciał, y, Nitro, czekamy na ciebie. Chcielibyśmy w końcu zobaczyć cię w akcji, bo e, Fame już zgarnęło wielu twórców, o których fani prosili, a tutaj Nitro zapiera się rękoma i nogami.
Dokładnie.
Jeszcze go nie widzieliśmy, ale wierzę w to głęboko, że zobaczymy go w końcu w klatce i praca, którą wykonuje, nie pójdzie na marne.
Ja też ostatnio byłem na podcaście u Unboxala e, i rozmawialiśmy troszkę o Fejmie, więc wrócę z propozycją.
A taka walka? Nitro Unboxall? Tak, pasują do siebie.
Myślę, że w komentarzach widzowie mogliby napisać, e, czy tego chcą.
Pasują do siebie jakby walcząc. Obaj nie walczyli, obaj nie mają za dużego doświadczenia, obaj są podobni tak jakby wzrostowo, wagowo.
No, dla mnie rewelacyjna walka.
Dla mnie bomba.
Dla mnie też bomba. Róbmy to! Czy lepiej czujesz się w roli underdoga, czy wolisz być faworytem? Z tego co pamiętam, chyba ty wolałeś być underdogiem.
Czy wiesz, to też było trzy lata temu. Jakby ja czuję się w roli po prostu wychodzę i walczę. E, powiem tak.
Nie patrzysz gdzieś na y, opinię ludzi.
R- raz w swoim życiu... Nie no właśnie staram się nie czytać komentarzy, ale to też jest nieuniknione i też ciekawość czasami wygrywa.
Mhm.
Ale jakby nigdy w swoim życiu jeszcze nie miałem czegoś takiego, że byłem ostrym faworytem, mega faworytem. No teraz ludzie jakby...
A z Olejnikiem?
No właśnie do tego zmierzam. E, raz miałem w swoim życiu walkę, gdzie byłem po prostu takim faworytem, że teoretycznie nie mogłem przegrać tej walki w oczach e, fanów.
Mhm. Mhm.
E, po prostu e, ma masakra. Byłbym, byłbym memem roku, z całym szacunkiem, z całym szacunkiem do Tomka, ale byłbym memem roku wtedy.
To wzbudziło presję dodatkową. Okej. Mhm.
E, jeszcze po tej akcji na parkingu. I powiem ci, że nie czułem tej presji w ogóle, ale w momencie wejścia do oktagonu to mnie zniszczyło. Zabiło mnie to, ja kompletnie nie planowałem. Ja w swojej walce z Olejnikiem wyprowadziłem w czterdzieści sześć sekund sześć middle kicków. To, ja tego nie planowałem.
No ale jednak była to technika kończąca.
To... Tak, i jak w momencie, kiedy on się zgiął, ja już wiedziałem, że jest koniec, kamień z serca.
Uff.
Taka, więc, więc jeżeli teraz mam pogląd na to, to wolę nie mieć na sobie presji i nie być faworytem, bo to jest w stanie kogoś zabić.
Zjada, zjada to na pewno psychicznie.
Tak, za duże oczekiwania i presja. Nie, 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 to nie dla mnie.
No to życzę Tobie, żebyś teraz podczas walki nie miał presji, żeby poszło po Twojej myśli. Jestem ciekawy tego starcia, bo to trzecie starcie.
Jeden, jeden jest.
Jest jeden jeden.
Wygrany, wygrany zgarnia wszystko na wieki.
Dokładnie, wygrany względem wszystko, zostaje mistrzem, bądź też Ty zachowasz swój tytuł mistrza.
I tym lepszym z naszej dwójki.
I tym lepszym, oficjalnie już możemy powiedzieć, że no jesteś ten lepszy, jak wygrasz.
Tak. <laughs> Jak wygram.
Także czekam na tą walkę. Dawid, dzięki wielkie za wspólny trening, za fajną trzecią rundę.
A ja dzięki za zaproszenie.
Yy, no musiało do tego dojść.
I doszło.
A was widzowie zapraszam do zakupu pay-per-view na galę Fame M M A. To odbędzie się piętnastego maja. Norman Parke kontra Kasjusz, Marcin Dubiel kontra Czarek. Także to będzie dobra, dobra gala, mocna gala jubileuszowa. Wiele ciekawych walk. Oraz zapraszam na nasze Instagramy
Dawid Malczynski i TikTok Dawid Malczynski.
oraz Wojtek Gola, gdzie znajdziecie sporo zakulisowych materiałów. Także jeszcze raz dzięki Dawid, tym razem żółw.
Nie, tym razem piona.
<laughs> Tym razem piona. Ym, I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Siema.
Tym razem żółw. Nie, tym razem piona.